Z Ewangelii według świętego Mateusza. Zapewniam was, jeśli się nie zmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Tutaj znowu łatwo by było popaść w takie przekonanie, że być jak dziecko to znaczy nic nie wiedzieć, nic nie rozumieć i że Bóg to pochwala. Nie. Nie chodzi o te aspekty bycia dzieckiem, z których należy jak najszybciej wyrosnąć. Pan Jezus nie chwali dzieci za to, że nic nie wiedzą, że bywają głupie, że bywają nie, niewyedukowane, że bywają impulsywne, instynktowne, humorzaste. Pan Jezus nie chwali dzieci za to, że są nieobliczalne, że nie mają poczucia odpowiedzialności. Pan Jezus mówi o dzieciach w kontekście ich czystego serca, to znaczy tego, że nie nauczyły się, iż miłość jest płatna. Dzieci mają pierwotne, naturalne, instynktowne przekonanie, że na miłość nie trzeba zasługiwać, że miłość się otrzymuje w niezasłużonym darze. I do tej, do tego aspektu dzieciństwa Jezus nas namawia. To to mamy w sobie odnowić. Nauczeni przez świat i przez dorosłych, że za miłość się płaci, mamy sobie przypomnieć, że miłość Boga naprawdę jest za darmo. Do zobaczenia jutro.